Izabela Bodnar z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt złożyła rezygnację z członkostwa w partii, jak również zasiadania w klubie parlamentarnym i bardzo mocno zaatakowała liderów partyjnych, twierdząc, że prowadzona przez nich polityka jest w dużej rozbieżności z wartościami, które przyświecały Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt. Główny przekaz partii walczącej ze zwaśnionymi obozami i polaryzacja stawia znak równości między demokratyczną koalicją obywatelską a populistyczną, dewastującą demokrację w Polsce Prawem i Sprawiedliwością. Taka narracja jest aberracją samą w sobie, gdyż z jednej strony legitymizuje nielegalne działania PiS, a z drugiej uderza w cały demokratyczny obóz z takim trudem budowany. Pisze Izabela Bodnar do niedawna w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, co oznacza, że następuje powolny rozpad partii Szymona Hołowni. Ale to dopiero początek kłopotów, bo ujawnienie informacji o spotkaniach Szymona Hołowni z Jarosławem Kaczyńskim spotęgowało chaos w partii marszałka Sejmu. Partii, która już jest trawiona wieloma problemami od wielu miesięcy. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt znalazła się na skraju rozpadu i naprawdę niewiele potrzeba, by z partii zostały zgliszcza. O tym wszystkim w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac, zapraszam. Chociaż politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, zwłaszcza ci ze szczebla parlamentarnego, oficjalnie robią dobrą minę do złej gry i próbują w jakikolwiek sposób tłumaczyć Szymona Hołownię z jego spotkania z Jarosławem Kaczyńskim, to rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Zwłaszcza ta za zamkniętymi drzwiami, zwłaszcza ta na zamkniętych komun-, grupach w komunikatorach, w mediach społecznościowych i zwłaszcza ta, e, nieoficjalna, o której mówi się teraz coraz więcej. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt od wielu miesięcy trawią problemy. Ja już o nich Państwu mówiłem kilkukrotnie. Jeszcze podczas kampanii prezydenckiej mówiłem Państwu, że słaby wynik Szymona Hołowni w wyborach prezydenckich może sprawić, że straci kontrolę nad partią albo i nawet samą partię. Coraz głośniej mówiło się o buncie, jaki w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt ma narastać wobec Szymona Hołowni. Ale piątkowy wieczór zelektryzował media, zelektryzował polityków, ale zelektryzował przede wszystkim polityków Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, z których bardzo duża część nawet nie wiedziała o tym, że marszałek Sejmu rozmawia z Prawem i Sprawiedliwością. O szczegółach chaosu i tego, co dzieje się w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, pisze Newsweek piórem Renaty Kim, a ta na ogół ma dobre źródła, jeśli chodzi o partię Szymona Hołowni. I okazuje się, że politycy tego ugrupowania de facto skaczą sobie do gardeł, żądając wyjaśnień. W związku z ze spotkaniami Szymona Hołowni z Jarosławem Kaczyńskim, ale nie tylko. Przede wszystkim kwestiami finansowymi, ale po kolei. Tematów jest wiele, bo ostatni tydzień był dla partii Szymona Hołowni bardzo trudny. Najpierw dziennikarki telewizji publicznej dosyć mocno atakowały minister Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz, czyli minister funduszy i polityki regionalnej. Czy to prawda, że zatrudniła swoją córkę w partii? No i pani minister była wielce oburzona tą rozmową, tym atakiem, mówiąc, że partia to nie są spółki Skarbu Państwa, że partia może zatrudniać kogo chce, ale okazało się to prawdą, że córka Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz znalazła zatrudnienie w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt. No ale to właściwie był tylko przedsmak tego, co wydarzyło się później, bo kiedy okazało się, że marszałek Sejmu Szymon Hołownia spotkał się w prywatnym apartamencie Adama Bielana późnym wieczorem i nocą z Jarosławem Kaczyńskim, no to w mediach zawrzało. W mediach i oczywiście w sieci. I na Szymona Hołownię, ale również Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt wylała się prawdziwa fala krytyki. I to był bardzo mocny atak i momentami bardzo mocny hejt. Oczywiście nakręcany przez Romana Giertycha, nakręcany przez Silnych Razem, nakręcany przez tradycyjnych przeciwników Szymona Hołowni. Tradycyjnie odpalił się na przykład Tomasz Lis, który z serią typową dla karabinów maszynowych produkował kolejne tweety, w których oskarżał i de facto bardzo mocno personalnie atakował Szymona Hołownię. Oczywiście oficjalnie politycy stoją murem za Szymonem Hołownią, z wyjątkiem Tomasza Zimocha, który wprost napisał, że był to szok i kompromitacja i nie da się tego wytłumaczyć. Ale nastroje w partii są wbrew pozorom fatalne, ponieważ z jednej strony politycy i członkowie partii widzą sondaże, widzą to, że Szymon Hołownia nie ma de facto sprawczości, a z drugiej strony partia jest trawiona przez liczne problemy, które narastają i tylko nabrze-, nabrze-, nabrzmiewają. Ależ oni są pogubieni, nie wiedzą, jak to komentować, więc zapanował chaos. Oczywiście w mediach próbują mówić, że nic się nie stało, ale sami w to nie wierzą. To już tylko źle rozumiana lojalność, mówi były działacz partii. Nie wiedzą, co się wydarzyło, nie potrafią sobie tego wytłumaczyć. Na zewnątrz mówią, że to tylko spotkanie, a potem słyszą Kaczyńskiego, który mówi, rozmawialiśmy o tym, że trzeba ratować Polskę, tłumaczy. Od innych działaczy Renata Kim usłyszała, że nastroje w partii są fatalne, bo wszyscy pamiętają, że za chwilę ma być rekonstrukcja i parę osób z pewnością straci swoje stanowiska. To oczywiście zrozumiałe. Rekonstrukcja budzi emocje, zwłaszcza wśród koalicjantów, którzy obawiają się, że Donald Tusk będzie chciał ich pozbawić ministerstw, posad ministrów czy wiceministrów i tak najpewniej się to yy, zdarzy. No i oczywiście szok, szok, który wywołała dyskusja na temat zatrudnienia w biurze prasowym córki Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz, ale później okazało się, że córka zarabia pięć tysięcy netto i pracuje przy mediach społecznościowych partii. Problem nabrzmiał także po ostatniej Radzie Krajowej partii, bo w porządku obrad były najpierw wybory komisji skrutacyjnej, potem było wystąpienie Szymona Hołowni na temat przyszłości Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, potem była krótka dyskusja i konferencja prasowa i dopiero później zaplanowane były wszystkie najważniejsze rzeczy, czyli absolutorium dla zarządów i zatwierdzenie sprawozdania finansowego. I tu, szanowni państwo, pojawiają się największe znaki zapytania. Bo zdaniem uczestnika spotkania, który był na, podczas tych rozmów, chodziło o to, by delegaci nie poznali szczegółów dotyczących kwestii finansowych. Na przykład dlaczego minister Szyszko dostaje trzy tysiące złotych za planowanie i wdrażanie działań komunikacyjnych partii. Dlaczego, pisze dalej Newsweek, ówczesny pierwszy wiceprzewodniczący Michał Kobosko i pełnomocnik Paweł Śliż oraz członkini zarządu Daria Smolarek zarobili w zeszłym roku ponad trzydzieści siedem tysięcy za usługę ekspercką na rzecz partii w zakresie działalności Instytutu Strategie dwa tysiące pięćdziesiąt, analizy opinii dotyczące koncepcji reformy składki zdrowotnej oraz sporządzenie pierwszej wersji projektu ustawy oraz ponad osiemdziesiąt cztery tysiące złotych za usługę z zakresu zabezpieczenia I T, udostępnienia mediów społecznościowych. I wreszcie, dlaczego partyjne pieniądze dostawali wicemarszałek Senatu Maciej Żywno i sekretarz generalna Agnieszka Buczyńska. I politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt są tym zniesmaczeni, ale są również poirytowani, bo jak przytacza relację jednego z nich tygodnik Newsweek, za komuny Urban powiedział, że rząd się sam wyżywi. U nas się wyżywił zarząd. Dziesiątki tysięcy ludzi wpłacały na konto Polski dwa tysiące pięćdziesiąt po pięć, dziesięć czy piętnaście złotych, a oni w ciula wszystkich zrobili, bo te pieniądze szły do kieszeni konkretnych osób, a nie na realizację partyjnych celów. Prawdę o finansach Polski dwa tysiące pięćdziesiąt próbowano ukryć i gdyby ludzie nie zaczęli drążyć, w ogóle by się ta kwestia nie pojawiła w dyskusji. Kolejny raz okazało się, że Rada Krajowa, czyli najwyższa władza w partii pomiędzy zjazdami, jest traktowana per noga. Część tematów próbuje się schować na samym końcu, kiedy wszyscy są już zmęczeni. Tak ta partia działa. To jest partia w dryfie, mówi Newsweekowi jeden z uczestników spotkania. No i działacze Polski dwa tysiące pięćdziesiąt wskazują, że to nie jest problemem to, czy córka Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz pracuje, czy też nie, tylko raczej chodzi o to, że w partii właściwie nic nie jest transparentne, nic nie jest przejrzyste. A przecież z tym na sztandarach do wyborów szedł marszałek Sejmu Szymon Hołownia. Na wewnętrznych partyjnych forach trwają przepychanki z Katarzyną Pełczyńską-Nałęcz. Najwięcej dymu robią dziewczyny, Aśka Mucha i Ewa Szymanowska. Ostro podpytują szczegóły, chcą wyjaśnień.
Scyzoryk otwiera mi się w kieszeni, nie tylko mnie. Mamy do czynienia z nepotyzmem, a definicja nepotyzmu jest bardzo prosta. To wykorzystywanie swojego stanowiska do promowania bliskich osób. To wszystko, co Szymon niósł na sztandarach i w co uwierzyły takie głupki jak ja, zmieniło się w gruzy. A jak dołożyć do tego ciągłe promowanie Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz przez Szymona, to nic dziwnego, że ludzie bardzo się zdenerwowali. Tak się kończy rumakowanie, bo Szymon ładnie umie prororować, ale nie ma pojęcia o utrzymaniu, utrzymaniu partii w ryzach. Tłumaczy jeden z działaczy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, a to tylko właściwie początek problemów tej formacji, bo ona jest trawiona wieloma problemami. Kwestia braku transparentności, braku przejrzystości, kwestia niejasnego wydatkowania finan- finansów, kwestia Szymona Hołowni, kwestia jego rozmów z Prawem i Sprawiedliwością, kwestia zbliżającej się rekonstrukcji i wymieniać pewnie bym jeszcze mógł długo. I właśnie dlatego Polska dwa tysiące pięćdziesiąt ma problem. Dlatego właśnie mamy z tym problem, bo tam nic nie jest transparentne. Nikt nie potrafi odpowiedzieć, kto, kiedy i dlaczego został zatrudniony. Okazało się, że proces rekrutacji grafików i ludzi od komunikacji wyceniono na trzydzieści tysięcy złotych. Więc się pytają ludzie w regionach, jak to jest, że my nie możemy doprosić się dwóch tysięcy na działania partii, a trzydzieści tysięcy złotych jest przeznaczone na pozyskanie ludzi z zewnątrz. I nie widzimy efektu prac tego grafika, tego specjalisty od komunikacji. Ani nie ma dynamicznie żyjącej strony internetowej, ani nasz fanpage nie błyszczy wśród innych. I to denerwuje ludzi. Zaczynają pytać. Jego zdaniem szeregowych polityków denerwuje również to, że podczas gdy oni są tylko podnoszenia ręki podczas głosowania zgodnie z linią partii oraz obecności na posiedzeniach komisji, ich partyjni koledzy mają dostęp do pieniędzy. Patrzą na to, patrzą, aż wreszcie przychodzi moment, kiedy mówią, no bez przesady. I teraz jest właśnie taki moment, zwłaszcza że mamy syndrom partii pięć procent. Wszyscy się rozglądają nerwowo na lewo i prawo, bo za chwilę połowa osób zaprotestuje w sposób bardziej widowiskowy. Więc jak sami, jak sami szanowni Państwo słyszycie, dużo problemów w partii Szymona Hołowni. Na koniec, jak zawsze, prośba do Państwa o komentarz. Proszę pisać, proszę komentować, co Państwo na to wszystko. Karol Gac, kłaniam się nisko.